Cześć, tu 3GirlsLPS. Więc tak, to jest room tour. Miałam to wcześniej zrobić, ale no wiecie, nie miałam trochę czasu, bo testy mam, poprawki i różne te. Więc teraz zrobię room tour. Będą chyba dwa części, bo jeszcze muszę mojej siostrze pokazać pokój, więc tak. Zacznijmy od tam, wiecie. Dobra. Więc tak, tu jest jakby biurko, więc tu jest takie półki, mam te kwiatki, tu jest jakiś misiek, tu, dawno tu są moje rzeczy, tu są dwa LPS-y, tu są różne, nie wiem, pamiątki, jakby to nazwać, tu są książki, no a tu jest taka tabliczka z Pet Shop. Tutaj ja, tu jest plan lekcji, tu moje oceny, mam tu jakieś rzeczy, sorry, że tak ciemno, ale tu jest tak. Dobra, <clears throat> więc tu jest takie kartki jakieś, tu są rzeczy, jest takie, o, to co robiłam, <clears throat> tu jest GIS LPS, to jest jakiś papierek, to, zapomniałam, jak to się nazywa, o, na przykład koperta z urodzinami i DP. Dobrze, teraz tutaj to są ja, tu są te szafeczki z szkoły, tu jest jakieś akwarium, tu jest ja z moją przyjaciółką Oliwią, tu są, to z do Pet Shopów było, jest okulary dawno. Teraz zobaczmy, tu jest trochę, widzicie, takie serwetka dziwna, nie wiem, co to się nazwa. Trochę mam tutaj dziwnie, ale okej. Tu są rzeczy waca, ale najwyżej bibuła, takie tam, plakat z Hannah Montana, kiedyś ja lubiłam. Główny to jest balon, jakaś choinka, a to jest szafa na kurtki, takie sukienki i tak dalej. No i ten stół. Tu jest Xbox 360. Tu jest konsola do tego. A tu kabel podłączony do telewizora. To jest moja plazma. No widzicie ten materiał zielony? Zobacz to. Więc tutaj czasami się bawię czasami.
I lubię, to jest moje prawie ulubione miejsce, a najulubieńsze to jest to. Na pewno poznajecie. Tutaj najczęściej robię filmy. Tu jest najjaśniej, tu są te domki, jakiś misiek, dostałam go dawno temu. No a tu jest, wiecie, to z komunii się dostaje. To akurat też, to zielone jest bardzo ładne, tapetka taka fajna. Tu są domki wszystkie i rzeczy LPS. Na przykład jak Angela, pilot do telewizora. No a tutaj też zrobiłam kiedyś film. Tu moje drzewko. A tu mój widok z balkonu, z okna, sorry. Tak się... O tak, wygląda to. Trochę nie widać, okej. Tu jest moje, tu są naklejki mojego taty, więc to nie ten. To są pudełka, też są rajtuzy i tak dalej. To jest moje łóżko. To jest jakiś sweter. Przed chwilą wróciłam ze szkoły. Tu jest moja lampka. Już nie działa, ale coś z nią zrobiłam. Nakleiłam ją. A to anioł jakiś na święta wzięłam. Tak samo. A najlepsze to jest to drzewo. Bardzo mi się podoba. Mama go dla mnie wykleiła. Aha, dobra. Teraz zobaczymy koło drzwi. No więc tak, tu są kurtki, tu jest na zabawki, tu jest jakiś pasek i spodnie, które niechcąco zrobiłam dziurę, okrzak. A tu są, czasami mi się to nie mieści, bo tu jest piżama i za chwilę wam powiem, i czapki. Ja mam mnóstwo tych czapek, dlatego on się wywala. No, czekajcie, ułożę to. Wam pokażę, jak to wygląda w całości. Bo to jest dziurawe i dlatego taki bajzel, można by tak powiedzieć. O, czekajcie. Jest. Prawie jest. No, tak jakoś to by wyszło, bo tu jest dziura, widzicie? No dlatego. A to jest nowy pasek. Jabłki jakieś. Dobra, teraz takie, no, żeby powiesić. Się urwało. Jakiś piesek przyklejony. No a tu te do prasowania. Wspomniałam. Tu prześwietl taki ten jest. Takie kwiatki. A najlepsze moje królestwo. To jest taka tabliczka na drzwi, patrzcie.
Do mojego pokoju. A przedpokoju, czyli tutaj jest takie drzewo. I kalendarz. I tam kuchnia i tak dalej. No więc tak. Zrobię kiedyś odcinek taki całego domu, czyli już mój nie pokażę i mojej siostry, bo już pokazywany był, więc w drugim odcinku będzie pokój mojej siostry. A będzie prowadziła ten pokój Angela lub Alice, więc do zobaczenia.